Cześć wszystkim. No, takiej pogody bym się nie spodziewał. Mam nadzieję, że utrzyma się ona jak najdłużej. Idziemy zobaczyć, czy odkłady latają. No tutaj w słońcu przypuszczam, że jakieś obloty były. Może nie o tej porze, już jest przed 16. No ja nie mogłem wcześniej tutaj przyjść, zobaczyć. Miałem parę innych spraw do załatwienia. Ale już widzę z daleka, że jakiś ruch jest. Coś tam się dzieje. Pszczółki, słuchajcie, latają. Coś tam się dzieje. Zobaczymy tutaj dalej. Tutaj widzę, dosyć aktywne są. No nie chcę podchodzić zbytnio blisko, bo nie jestem ubrany. A nie potrzebuję więcej żądeł. W praktyce co chodziłem, co karmiłem te pszczoły, jakieś żądło wleciało. No, także jeszcze na pewno pszczółki coś sobie doniosą. No i ostatni tydzień dolewania syropu. Muszę pomyśleć też w tym tygodniu nad orką, no i nad sianiem pszenicy. No to już najwyższa pora. To już najwyższa pora, także no, trzeba się wziąć do pracy. Dobra. A no i widzicie, najważniejszego zapomniałem. Słuchajcie, tradycyjnie zachęcam do dodawania łapek w górę bądź dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Ja się muszę oczywiście jeszcze trochę podkurować, jeszcze trochę zachrypnięty jestem, dusi mnie czasami, ale myślę, że jakiś film z uprawy pola w tym tygodniu wleci. Zapraszam do oglądania, coś może jeszcze, dzisiaj chyba będziemy warzywa kopać, to może coś nagram podczas kopania. No i tyle, zapraszam do oglądania. Buraczki. No, takie niczego sobie, już trochę pomarzły. Marchew. Też słuchajcie, coś z tego będzie. No trzeba niedługo kopać. Gąski się pasą. No jak się pasą, jeszcze ja idę trochę porządku zrobić w garażu. No i później po nie przyjdę, jak będziemy robić porządek przy warzywach. Zapraszam do oglądania.
No i tak się prezentują nasze buraki. Tutaj rodzice obcinają. Małe, duże i obgryzione przez chomika, pieska ziemnego, jak zwał, tak zwał. No i tak się buraki prezentują. Tu są same duże, które pójdą do piwnicy. Słońce no już bardzo wcześnie zachodzi, jest, nie wiem, przed 18 chyba, a już niestety tego słońca w praktyce nie widać, ale przynajmniej mamy ładny zachód słońca. Gąski, jak widać, jeszcze się pasą. No powiem Wam, że trochę te pola mi tutaj pozarastały. Ja też tym kombajnem dosyć wysoko kosiłem. A kosiłem wysoko z racji tego, że nie mam nowej kosy. I też akurat wtedy, jak ja tutaj to zboże muciłem, no to rodziców nie było. Także no wolałem, żeby się obyło bez żadnych awarii. Wiadomo, że zawsze we dwie osoby jest lepiej. A też, no słuchajcie, trochę więcej jak zostanie tej biomasy, no to zawsze to lepiej jako nawóz. Kolejna sprawa, choćby nawet tak jak widziałem, co po niektórzy, no to właśnie ustawiają właśnie bele z sianem, ze słomą, no i zwierzęta wypuszczają. No powiem Wam, że to też fajne rozwiązanie, tylko by wtedy trzeba mieć jakieś zwierzęta większego kalibru, typu bydło mięsne. No i takie bele ustawiać. I nie trzeba by jeździć z rozrzutnikiem, tylko można by wypuszczać zwierzęta, tak jak kiedyś to robiono. No, słońce, powiem Wam, fajnie zachodzi. Ładny jest ten zachód. Gdzieś, gdzie niegdzie jakieś chmury. Jutro chyba ma znowu padać, z tego co patrzyłem na pogodę, ale później ma być parę dni ciepła. No ja roboty mam oczywiście dużo. Zobaczcie, tylko wyrwaliśmy, słuchajcie, same buraki dzisiaj. I na buraka, no zeszło parę ładnych godzin. A jak przyjdę po 14, obiad zjem, no to ile tego czasu jest do 18, jak po 18 już się robi ciemno. No jesień, jesień już, nie ma co ukrywać. Drzewa, słuchajcie, żółte, żółto-czerwone. No dobra, słuchajcie, na dzisiaj będzie tyle. Jak się podobało, to zostawcie coś po sobie. Ja idę pakować buraki, gąski zagonić. I na dzisiaj będzie tyle. Zapraszam do oglądania.